Siema, siema, z tej strony Mr. Cactus, a dzisiaj witam was w odcinku pierwszym. Nie wiem, czy to będzie sesja, czy... Znaczy sesja. Kurde, seria. Pomyliłem. Właśnie z GTA. To jest pierwszy odcinek. Pokażę, pomówię, o co chodzi, jak, co, gdzie. Pewnie każdy wie, chociaż i tak pomówię i bla, bla, bla. I właśnie zobaczymy, czy to będzie seria, czy nie, ponieważ nie wiem, jak to jest z nagrywaniem, czy mi będzie lagowało, czy nie. <clears throat> A zobaczymy, jak to będzie. GTA w miarę często chyba się będzie pojawiać. No, nie wiem, jak często. Zobaczymy, jak często. Nie wiem, jak często, ale mam nadzieję, że często będzie. Możemy iść sobie gdzieś indziej na miasto i ja wam wszystko opowiem. A więc pierwsza rzecz to jest właśnie, że <clears throat> nie wiem, to, że jak będzie mi lagować, to będzie zależało właśnie, czy będzie seria, czy będę to nagrywać, czy nie. I <clears throat> kurde, jakąś chrypę dzisiaj mam. I czy wy będziecie po prostu chcieli, no nie? Dobra. A więc tak, ja se pójdę do Sparrowa i nagram też odcinek z najlepszego zwiadun. Może w niedzielę się pojawi, nie wiem kiedy. <clears throat> W niedzielę może. Zobaczymy, jak to będzie. Może się udać, może nie. To jest taki też filmik testowy, czy będzie lagować, czy nie. Na razie jest w miarę okej, no w miarę, no jest okej i to bardzo dobrze jest. Jest i to bardzo, bardzo dobrze. A więc tak, napiszcie w komentarzach w ogóle, czy chcecie tą serię, czy lubicie GTA i czy w ogóle znacie tą grę, no nie? Ja i tak chyba będę nagrywać, nie wiem, zobaczę. No jak mówię, to wyjdzie w praniu. I teraz tak. Będę starał się wrzucać takie odcinki z GTA co 3-2 dni, chyba że będę miał przerwę, tak jak ostatnio. Miesięczną przerwę jakoś tak miałem. A więc to była nawet taka długa przerwa. Nawet taka, bym powiedział, bardzo długa przerwa, ale wiecie, musiałem, po prostu musiałem. Chwila, bo... No dobra, zamówiłem sobie śmigłowiec, znaczy ten samolot naprawiłem i się zrespił i jakoś dziwnie mi zagliczowało. Dobra. Więc tak. O czym tu mówić, no nie? Na razie to taki gameplay będziecie patrzeć sobie, jak chcecie, ale głównie chodzi mi właśnie w tym odcinku o sprawdzeniu właśnie, jakie lagi będę miał, czy będę miał i w ogóle. Oraz czy w ogóle jakby. Ciągle gadam o tym samym, ja jestem dziwny, naprawdę. Jestem naprawdę bardzo dziwny.
To sobie polatam z samolotem, jakieś dziwne rzeczy porobię. Spróbuję wylądować na Maze Banku. Powiedzmy tak, ten odcinek, ten pierwszy, to będzie o niczym, po prostu. Będziemy robić jakieś głupie rzeczy. On będzie trwał około 10 minut, mam nadzieję, bo jakby chodzi mi o to, że już pewnie znacie, że jak z Bandicama, a żeby jakby niepłatny, to 10 minut nagrywania i musicie znowu zacząć albo jak tam chcecie, no nie? I właśnie mi się nie chce robić to <clears throat> jakby nie chce mi się nagrywać dwa razy. Znaczy może bardziej nie chcę, ale będę musiał sprawdzać. I patrzcie, trochę lagi są, no trochę są lagi. Ale nie są one jakoś mega duże, bo w sumie czasami to ja mam takie lagi, że o Boże. I no niedługo też robię czyszczenie tego mojego komputera, odmulowanie, tak to nazwę. Czy mi się uda wylądować? Udało mi się wylądować na samym <clears throat> dachu Maze Banku, czyli najwyższego tego wieżowca w GTA. Dobra. I powiedzcie też może, czy jakąś inną grę też nagrywać, bo może byście chcieli jakąś inną jeszcze grę, żebym nagrywał, czy nie wiem. Powiedzcie w komentarzach. Ja se polatam jeszcze. W sumie niedługo kończymy ten odcinek, bo co ja mam tutaj w tym odcinku do gadania, no nie? Spróbuję sobie tak przelecieć. Trochę lagi sam, no. Nie wiem, zobaczę, czy to się miło ogląda, czy nie. Możecie też napisać. Nie udało się. Prawie. Tutaj, w tym moście to ja mam wiecznie problem. No dobra. Ja sobie jeszcze, nie wiem, poskaczę. O, zwróciłem, udało mi się, okej. Poskaczę, nie wiem, motorem może? Zobaczymy. Dawajcie pomysły na odcinki z tego, <clears throat> z GTA. Bo naprawdę mogą być ciekawe. A ja sobie pójdę po pejotę. Pejotę to jak nie wiecie, to zobaczycie kilka razy w roku. Dwa, nie wiem, po prostu kilka razy. Są takie owoce. Jest jedna taka pejota, nie pamiętam, jak to się nazywa. Zaraz sprawdzę. Tu się lądujemy. Bum. I mamy tutaj taką to. Takiego kaktusa. <laughs> Nie wiem. To jest, jak to się nazywa? Pejotla. To jest pejotl, okej. Dobra, musimy uciec z policji, to Lester! Jak inaczej niby.
Nie chce mi się czekać. Dobra. Jemy na 3, 4. No. Ja już tu ostatnio właśnie się dowiedziałem i teraz tak. Czym jesteśmy? Czym jest ja? Jesteśmy sarną, widzicie to? A to jest online jeszcze, no nie? To jest jeszcze online, o panie. Pa, jakie densy robię. Ciekawe, czy... Powiedzcie, czy słychać jakby w tle jakiegoś kolegę mojego brata młodszego. <clears throat> Bo może coś tam krzyczy mama. Zobaczymy, no. Zobaczymy, czy słychać, no bo, ale akurat taki czas i dzień się właśnie trafił nam. Jestem jeleniem, łopanie. Idziemy, ja chcę zobaczyć, czym innym mogę być. Ty, będę rybą. <clears throat> Będę rybą. Powiem wam, o co chodzi. Czekajcie, weźcie mnie. F. Jak z tego wyjść? Ja już nie chcę być. Nie, nie, nie. Jakoś się da wyjść, ale nie pamiętam jak.
Few moments later.
What the fuck? Proszę instrukcja. Dobra, nie, idę się po prostu zabić. Chodźmy tu na tą rampę i się zabijemy. No, ale odcinek się niedługo w sumie kończy, bo już jakby <clears throat> 8 minut go nagrywam. Chociaż możemy trochę dłuższy zrobić jakiś. Co ja robię? Chociaż nie, wiesz co? Wiesz co, wiecie co, bardzo. Bardziej. Zrobię taki 10-minutowy. Moim zdaniem będzie najlepiej, a więc skończymy za chwilę. Jak mnie wybiło? Oj, wow, co się dzieje? Co się dzieje w tej grze, naprawdę? Jestem jeleniem na online. I gracze też mnie widzą jako jakiegoś jelenia. Śmieszne, śmieszne. Dobra. No i to już chyba koniec. Ja się z wami żegnam, a więc ja się z wami żegnam. Bye, bye.